Hej, cześć, siemanko, witam wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zajmujemy się załadunkiem bel i rozrzucaniem obornika. Ale dobra, szybciutko, bez przedłużania. Palimy brykę i, i chyba będziemy sobie ładować. Tak po jednej belce. Oj, czekajcie. Cyk. Mamy jej cztery tony. Ja się trzeba lepiej troszkę wymanewrować. Czekajcie, teraz może tak zrobimy. Jeszcze. Cyk. No i dobra. Już mamy jedną załadowaną. To teraz drugą sobie załadujemy. Tylko może troszkę... Jak ona tutaj stoi? Tak. Cyk. No i dobra. Już ją ładujemy. Tylko może teraz z drugiej strony. To już sobie zapniemy pas. U. Coś się tutaj trochę buguje. Tylko wiecie co? Zmienimy sobie stronę, jak ją ładujemy z tej strony. No i dobra. Tutaj tak trochę wolniej. Teraz się musimy tak troszkę tutaj dobrze dostosować. Mhm. Cyk. Cyk. Jeszcze kawałek. Jeszcze dobra, gazu. Cyk, no i dobra, niech ona, cyk, dobra. Cyk, no i dobra. <clears throat> Teraz tu i sobie wylecimy po tą już, u, już po tą ostatnią. Nie w tę stronę, tylko tą. Teraz co musimy zgarnąć belkę. Czekajcie, troszkę lepiej tutaj muszę zajechać. Dobra. O, o, było ładnie. Czekajcie, jeszcze kawałek, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze kawałek, dobra, jeszcze kawałek do przodu, dobra. Opuszczamy. I dobra. I tak już zapniemy sobie teraz jeszcze tylko tą jedną. I weźmiemy sobie, żeby jechał za tym, za... Bo jeszcze tamte trzeba załadować, dlatego tak.
Dobra, no to palę i lecimy. Cyk. Troszkę nie może nie polem, tylko tędy. No i myślę, że trochę będzie tych belek. No na razie mamy trzy i tam będą drugie trzy. No to może coś tam będzie. No sześć będzie. A sześć razy cztery to jest dwadzieścia cztery, czyli jak mamy dwadzieścia cztery tony, no to myślę, że gdzieś ze dwanaście tysięcy za to będziemy mieli. Aj, tutaj troszkę, o dobra, nie, tylko się przyczepa troszkę przechyliła. Czekaj, wyjedzie on, no, tylko teraz może bokiem tak przejedziemy, jakby tam coś jechało. Cyk, no właśnie jedzie. I tu jest dwa, cztery, a tutaj pięć będzie. Żeby, o, bardzo dobrze. O kurczę. Teraz ja już przejmuję ciągnik i biorę sobie te dwie. O, teraz mam tak ładnie to przygotowane, że mam po dwie sobie brać. Oj. Oj, troszkę mnie tutaj przechyla. Kurczę, patrzcie, jak to się zrobiło tak niefortunnie. Że jedna weszła, a druga nie. Dobra. Takie może jakoś tutaj załadujemy. Nieważne jak, ważne, żeby to one się jakoś tutaj trzymały. Uj, żeby to nie spadła pięknie, dobra. Teraz tak, tym pasem odepnę, tym zapnę. I tym też tutaj będę musiał zapiąć tą belkę. Cyk i cyk i cyk. Jeszcze tutaj, nie, to już z drugiej strony te dwie sobie właduję. No. Ale baguję tego tura, tylko poczekajcie. Te dwie sobie tam załaduję i tutaj tą jedną słomy. Tylko patrzcie, no troszkę coś jest z tym turem nie tak, będę sobie musiał wymienić tura. Ale też po remoncie sobie go wymienię, a będę sobie remontował ten ciągniczek. Cyk, no i dobra, jest pięknie. Cyk, to do góry. Myślę, że już na ulicy nie będzie takich bugów. No, patrzcie. Kurczę, i patrzcie, jak to jest. O.
Cyk. I teraz tak, i dobra, jest jakoś to nie spadło. Tak, żeby to się jakoś trzymało, nie? Cyk, jeszcze tylko tamtą z tej słomy i już. I muszę sobie to tura zmienić to jak najszybciej, bo jak widzicie, coś mi baguje wszystko przez tego tura. Kurczę, no i tepnę pasa i trochę tą belę mogę przepchnąć, chyba nie. Gdzieś tak z parę milimetrów, no i dobra, cyk. I teraz szybciutko pasami. I zrobię tak, żeby jechał za mną ten ciągnik. No bo żeby, wiecie, żebym to miał jakoś tam zrzucić, bo nie wiem, czy tą koparką tam to ten, nie wiem, czy tą ładowarką ja tam zrzucę, nie? Co jest? Kurczę, i widzicie, już się coś zbagowało. Co jest? Coś się ten tur musiał zbagować, wiecie? Wystarczy, że wyjedziemy już na ulicę, to będzie dużo lepiej. Jedzie to. No już teraz tylko jechać trochę wolniej. I kata od razu tam na tą biogazownię. <clears throat> No i teraz szybciutko. Ile ich jest? Dwa, cztery, sześć, osiem. Osiem ich jest. No tak nawet, nawet wam powiem. Jak jest ich osiem. Tylko nie wiem, czy ja to będę zrzucał turem, czy tamtą ładowarką, ale zobaczymy. Bardziej by mi było na rękę, jakbym tą ładowarką to zrzucał, ale turem też mogę. Albo w sumie po co tam będę palił tą ładowarkę, jak to, tak to, to sobie to zrobię turem. Dobra. Coś nie słyszę tej sześćdziesiątki. Teraz już słyszę, leci. U, jak wyskoczyła. Gazu i lecę to sobie zrzucać.
Bo jeszcze nas czeka rozrzucanie obornika. I to tak szybciutko to będziemy sobie musieli zrobić, ale myślę, że to nam nie zajmie aż tak długo. Cyk. U, troszkę niżej tu, czekajcie, dobra. Ojejaj. Cyk. No i dobra, weszło. osiem ton na raz, teraz następne osiem ton sobie weźmiemy. Cofnij, dobra, jak cofniemy, dobra, to już będzie z górki. Cyk. Dobra, no. Już tam trochę jest. Jeszcze tylko te dwie i tamte dwie. Cyk. Cyk, teraz oj! Tutaj zawsze pod tą górę jest trochę słabo podjechać, ale... Cyk, kurde, żeby to nie zjeżdżało. Czekajcie, ja chcę się rozpędzić z tym. Gazu teraz mu muszę dać, cyk. Kurde, no. Nie, jeszcze nie. Oj, było, kurczę, no. Teraz się tylko tak się rozpędzić, cyk, już. O, i jesteśmy, jest, dobra, pięknie. Zeszła jedna, o, a co jest z tą słomą? Poszła i ona, nie, albo słoma tutaj pewnie nie jest przyjmowana. Wiedziałem, ale dobra. Może ją to zmieli, bo może to sama kiszonka jest, a słoma musi być osobno. Więc pewnie ją zmieli później. Tutaj też pod tę górę weź i podjedź. Dawaj, dawaj, dawaj. Pięknie weszło. Cyk. Dobra. Dobra, teraz muszę sobie tylko tak tym nakręcić.
U, cyk. Te przyczepy bym se w sumie mógł kupić od tego sąsiada, bo mi to ona by się przydała. Gazu. Co jest? Niech jedzie. O kurde! Musiałem tak naprostować, no bo widzieliście, co się stało. Dobra, ale teraz depa. I lecimy sobie prosto. Zapinamy sobie rozrzutnik. Bo widzicie, jest czternasta minuta, a my jeszcze nie rozrzuciliśmy obornika. I tak trochę długo nam schodzi. Dam sąsiadowi za tą przyczepę pieniądze i ją wezmę, ile on za nią będzie chciał. Za taką podmalowaną ile z tysiąc, to mi to nam zostanie trzydzieści osiem, to i tak dużo. Dojedzie ta sześćdziesiątka, nie wiem, zaraz się zobaczy. Cyk. Co? O kurde. Dobra, ale musimy to sobie zrobić tak. I tak o. Przyczepa samozbierająca i to, no to. I teraz tym podrozrzutnik. A jego też co mogę wyłączyć, tam sobie się pójdę, się przejdę po tą sześćdziesiątkę, ale dobra. Podjeżdżam sobie teraz pod rozrzutnik. Czekajcie. No i dobra, cofamy sobie po ten rozrzutnik. Dobra, jest. Zapięty. Gdzie by nim sobie teraz tutaj wyjechać? Tak jakoś tędy przejedziemy. Przejdziemy. Dobra. O, i może tutaj go sobie postawimy. No i dobra, niech sobie stoi. Lecę teraz szybciutko po tą sześćdziesiątkę. I gaz. Cyk. No i cyk. No i teraz też myślę, że tak szybciutko powinno pójść.
Szybciutko to trzeba załadować. Ale sporo jego było, wam powiem, no bo jak widzicie, myślę, że rozrzutnik do tego powinien być. I też nie wiem, czy na obydwa pola nam wystarczy, ale może powinno. Zobaczymy, no. <clears throat> A jak nie, to jedno pole obsieję kukurydzą, nie? Cyk. Wchodzi to jeszcze, jeszcze myślę, że kurczę, tutaj to wszystko wejdzie, czyli tylko jedno pole pewnie nam będzie starczyło. Na jedno pole. Niedobrze. Ile wchodzi na ten rok? Tak czubaty go załadujemy. Widzicie, no i tak już jest dużo naładowane, ale chcę naładować jak najwięcej, żeby tutaj weszło. Cyk. No i nie weszło całe. Ale tak sobie jeszcze go postawimy tutaj szybciutko. Oj, niech se stoi. A ja palę go szybciutko i trzy i pół tony mamy, no. Oby to wystarczyło. Na jedno pole chociaż. Jak nie, to jeszcze tą resztkę doładuję i pojadę. Cyk. <clears throat> O, zapomniałem zrobić miniaturki, to chyba teraz będę musiał. I na to pole, no na to pole, bo tutaj był rzepak, to se walniemy. Tylko pierwsze co chcę zobaczyć, jaką to ma szerokość. Bo też jestem ciekawy. No gdzieś taką, no. Jak tak sobie będziemy jechać, to myślę, że będzie dobrze. No ale leci to szybciutko. I nie wiem, czy nam będzie to starczyło. Jadę jak najszybciej mogę, ale no. Na jeden przejazd poszło pięćset, jak widzicie.
No i niby się coś tam rozrzuca, no ale <clears throat> szybciutko trzeba jechać, żeby jak najwięcej zrobić. Cyk. Nawet to na boki rozwala trochę. Ale nie wiem, czy nam wystarczy. Pewnie nie, no ale ważne, żeby coś tam chociaż tutaj to rozwalić. Nieważne ile, ważne, żeby coś tam. Bo tak to to zakrywa całą tą powierzchnię, jak lecę. I cyk, no już jeszcze nie ma tego połowy roz-, rozrzutnika wyrzuconego. Cyk, to jeszcze trochę się przytulę, bo odjechałem. Trochę daleko. No ale rozrzuca się. Myślę, że no starczy, na to pole rozrzutnik starczy. No i na razie tyle będziemy musieli mieć tej kukurydzy. No a będziemy mieli coraz więcej świń, to będziemy też mieli coraz więcej obornika. No i starczy na spokojnie to jeden rozrzutnik, ja się tak martwiłem. Jeszcze możemy tam z tyłu pod... Co? W sumie to nie, w sumie to wiecie co, to jeszcze pod buraczki tam z tyłu mogę. Ile mi zostanie, tam rozrzucę. Pod buraki to nie trzeba, pod buraki może sobie wylejemy tą gnojówkę. A pod... A obornik tylko pod kukurydzę i pod ziemniaki trzeba. No i cyk, i nam zostanie. No i teraz tak szybciutko wyskakuję i robię szybciutko miniatureczkę. I lecimy dalej, żebyśmy to dokończyli. Ale na spokojnie myślę. No i zobaczcie, już tyle, tyle nam minęło tego odcinka. A jeszcześmy tego nie dokończyli, no ale dobra. Jeszcze poprzeczniaka myślę, że sobie walnę. Z tymi dziesięcioma procentami. Cyk. No i dobra, jeszcze, jeszcze jednego. Ojej. No i dobra, jeszcze sobie raz tylko przejedziemy. Cyk.
trzy, dwa, jeden i o, i zero. Już teraz to już lecimy sobie. Wyłączony, wyłączony jest tak. No i dobra. Yy, widzimy się już w kolejnym odcineczku. Myślę, że to już będzie orka. No a więc co? Yy, ja się z wami żegnam. Do następnego i cześć!